Cześć. W ostatnim odcinku <laughs> opowiadałem o czacie G P T, o sztucznej inteligencji po prostu, tak? Jaki ten czat jest już na, no, na tą chwilę niesamowity. Czat w tej chwili wysiadł. O, tutaj zobaczcie, <laughs> czat jest w tej chwili wyłączony, przynajmniej u mnie z mojego laptopa nie mogę w tej chwili na niego wejść. Po prostu no, on powiadomi, jeżeli tutaj tak naciśniemy, powiadomi, powiadomi, kiedy będzie gotowy. Wiecie co, tak się zdarza, bo jest tyle wejść, jest tyle po prostu wejść, wieczorami gdzieś i tak dalej, w wolny dzień można się tam dostać. W tej chwili to jest chyba najbardziej oblegana strona na świecie, albo prawie <laughs> najbardziej oblegana, bo może, nie wiem, strony rządowe są też tak oblegane. Haha, żart. Proszę Państwa, tak powiem bardziej oficjalnie. Jeżeli faktycznie my, my w sensie społeczeństwa, bylibyśmy inteligentnymi stworzeniami, <laughs> za jakimi się uważamy, to powinniśmy natychmiast wyrzucić telewizor. Tak, telewizor, ponieważ właśnie rozpoczęła się nowa era. Ale mm, pomijam na razie ten pisany czat, bo chat G P T jest po prostu, to jest po prostu czat. Natomiast mówię o deepfake'u. Zobaczcie na początek prezydenta, byłego prezydenta Obamę.
Entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time.
To jest ze strony Bloomberga.
Jordan Peele created this fake video of President Obama to demonstrate how easy it is to put words in someone else's mouth.
Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet.
Not everyone bought it, but the technology behind such frauds is rapidly improving, even as worries increase about their potential for harm. This is your Bloomberg Quick Take on deepfakes.
Deepfakes. Słuchajcie, to co się dzisiaj wyprawia, to po prostu <laughs> przechodzi ludzkie pojęcie. I oczywiście tworzenie fałszywych filmów jest, no niby tutaj no, mówią nam, no to trzeba specjalnym znacznikiem i tak dalej, trzeba chronić tego typu obrazy, ale skąd będziemy wiedzieć, czy telewizja mówi prawdę? Zostały, czy pokazuje obrazy, czy ludzi, których zobaczymy w telewizji, czy ci ludzie rzeczywiście to coś powiedzieli? Bo za dosłownie chwileczkę możemy być świadkiem nawet, i chyba nie przesadzam, nawet wywołania jakiejś wojny Poprzez samo to, że pokażą na przykład nam prezydenta, który, nie wiem, który ginie albo coś tam, tak? Hmm? Albo mówi coś, mówi coś, nawołuje do czegoś, a on tego wcale nie powiedział. Albo skompromitowanie jakiegoś polityka, czy, czy jeszcze innej osoby znanej bardziej lub mniej, aktora, celebryty, nie wiem, lekarza, kogokolwiek. Wiecie co? Za pomocą tej technologii, która jak najbardziej mm, istnieje w oparciu o również sztuczną inteligencję, można stworzyć totalnie wirtualny świat. Można nałożyć twarz do złudzenia przypominającą, mm, przypominającą, wręcz identyczną, identy, identyczną jak no, jakiś oryginał, tak? Yy, Wielkie poruszenie teraz w prasie, w różnych, w różnych tam mediach i tak dalej na temat właśnie deepfake'ów.
Also applications that could be considered either good or bad, like the many, many deepfakes that exist solely to turn as many movies as possible into Nicolas Cage movies.
Słuchajcie, do dowolnego filmu może być aplika- aplikowana twarz kogokolwiek, kogokolwiek. To był fragment ze strony Bloomberg na YouTube, ale idźmy dalej. Teraz, tak jak mówiłem, na przykład Emma Watson, <laughs> czytająca jakieś tam przemówienia płomienne Adolfa, tak? David Attenborough, znany podglądacz świata zwierząt, roślin i tak dalej, zaczął mówić jakieś bzdury, tak? Zupełnie niepasujące do niego. To mamy właśnie Davida Attenborough i sztuczna inteligencja stworzyła drugiego Davida. To jest Emma Watson, która właśnie, to jest Daily Star w ogóle, brytyjska, tutaj wydanie internetowe. To, co się dzieje, jest niesamowite, niesamowite. David Attenborough, poruszające właśnie, do złudzenia przypominający właśnie tego człowieka, głęboki deep fake, deep, deep fake. Przekleństwa, nagle. Aktorka może być złapana na jakichś przekleństwach, na jakichś rzeczach, które totalnie ją mogą skompromitować. Hmm? A ludzie, ludzie przed odbiornikami telewizyjnymi, no niestety powiem, no powiem, ja nie wiem, powinienem powiedzieć, dobrze, nie powiem, ale powinienem powiedzieć gawieć, bo, bo z, no po prostu obawiam się głęboko, obawiam się, że oni wszystko kupią, kupią wszystko. Ta technologia jest szalenie niebezpieczna, chociaż może być też bardzo użyteczna, tak? Zobaczmy tutaj na przykład Toma Cruise'a.
So, <laughs>
Just, oh, it's a little uh, embarrassing, you know, it reminds me, I was once in uh, Russia, I ran into uh, Gorbachev.
Od razu mówię, to nie jest Tom Cruise. Słuchajcie, to nie jest Tom Cruise.
<laughs> He said, you know, Mister Movie Star, are you nervous? I said, no, Mister Uh, Mister Gorbachev, I'm not nervous. I'm
Zobaczmy Marka Zuckerberga.
One man with total control of billions of people's stolen data, all their secrets.
To nie jest Mark. Obamę już widzieliście przed chwilą. Mm. Luke Skywalker. Proszę bardzo. Reklama. Niech mi ktoś powie, czym różnią się na tym obrazie te dwa, te dwa obrazy, tak?
Are you a Jedi? I am.
Widzicie, original i deepfake. Nawet ten uszaty go nie potrafi rozpoznać.
Come, little one.
<laughs> Ten, co się tam kryje. <laughs> No.
He doesn't want to go with you. He wants your permission.
Wkraczamy w zupełnie inny świat. A to jest Deepfakes Web. To jest strona, gdzie możecie sobie również wy. Oczywiście, no, ta strona jest za opłatą. Ale możecie sobie stworzyć film deepfake. Deepfake'owy. To jest internetowy kreator deepfake'ów. Tak, tak. Mm, wiecie co? Można w skali mikro zniszczyć komuś życie. I powiem więcej. Może jakaś nastolatka, bo nie wiem, po prostu na bazie filmiku z jakąś gwiazdą na przykład, nie wiem, chociażby gwiazdą dla dorosłych, tak? Po nałożeniu twarzy to może wywołać no, nawet targnięcie się na, na własne życie. Ale to jest mimo wszystko skala mikro. Ponieważ w skali makro, tak jak powiedziałem na początku, mogą być wy, wywołane jakieś wojny na podstawie stworzonego sztucznie, pod postacią sztucznej, przy udziale sztucznej inteligencji, no, jakiegoś filmu. Oczywiście to, co oni tutaj piszą, zupełnie mnie nie uspokaja, nie? Yy, tutaj chwalą się, że łatwością, łatwością po prostu, no i yy, tworzenia, tak? Yy, tutaj z takiego pana można nałożyć twarz i wyjdzie ten pan na prawo, tak? Yy, no właśnie. Zobaczcie, tutaj jest na tym filmie pokazany kreator.
I'm going to show you how to create a face swap video using FaceSwap Web.
Zobaczcie teraz te panie, tak?
To jest jedna i ta sama pani z różnymi twarzami.
First, log into FaceSwap Web and go to the creation page.
Wystarczy się zalogować, tą opłatę uiścić.
Oh, please purchase at least five hours cloud usage rights at first.
Yy, to jest bardzo czytelny, prosty, prosty po prostu, <laughs> prosty po prostu, no tak, kreator do stworzenia tego. Hmm? I teraz tak, cennik jest trzy dolary za godzinę, natomiast y, pracy tego, natomiast y, średni koszt. Tu są tak zwane iteracje. Jeżeli dziesięć tysięcy iteracji wykorzystamy, to piętnaście dolarów, y, a jeżeli ma to być wysoka jakość, wysokiej jakości deepfake, to aż pięćdziesiąt tysięcy iteracji, sześćdziesiąt dolarów. Ale słuchajcie, to jest i dużo, i mało, zależy dla kogo. Należałoby powiedzieć, co to jest iteracja tutaj. Iteracja to jest takie pojęcie w matematycznej, w matematyce po prostu, w analizie matematycznej, ale szczególnie w dziale programowania, polegająca na po prostu wielokrotnym stosowaniu tego samego przekształcenia lub jakiejś przekształceniowej procedury, tak? Ale chodzi o to, że kolejne przekształcenie jest, jest jakby lepsze. To jest iteracja i tutaj no, dlatego jest taka różnica w płaceniu. Wyjdzie wam lepszy lub gorszy. Yy, nie uspokaja mnie właśnie to, to, że oni piszą, że każdy deepfake wygenerowany po prostu w ich narzędziu będzie miał widoczny jakiś znak wodny, tak? Wskazujący, że ten filmik to jest deepfake. Yy, można to też usunąć jakimś innym programem, później po wygenerowaniu. Natomiast yy, że oni pozostawiają jeszcze dodatkowo jakieś tam ślady manipulacji w, w danych wideo, czyli coś na wzór pliku E X I F, tak, dla zdję- dla zdjęcia, aby łatwo po prostu identyfikować. Oni tu o tym piszą, tak? No i że uważają, że ta technologia będzie wyraźnie oznaczona. Tak, pewnie tak. Jeżeli ta technologia będzie stosowana przez zwykłych Kowalskich i Ksińskich i tak dalej. Ale jeżeli to będzie zrobione na poziomie rządowym, doskonale. Hmm? To tam nie będzie pisać, że prezydent Obama to jest, yy, wcale tego nie powiedział, albo jakiś tam inny prezydent. Hmm? Albo że jakiś tam polityk wyszedł z jakiegoś przybytku, tak? Tam wcale nie będzie to pisać. Będzie okrzyknięty, że to skandal. Albo coś tam się stało, ktoś kogoś załatwił. Hmm? No i trzeba będzie wywołać wojnę. Trzeba będzie zrobić, będzie można wtedy <laughs> zrobić z ludźmi dosłownie wszystko na podstawie właśnie tej technologii. Piszą, że dzięki tej technologii można łatwo oszukać ludzi. Hmm? I że oni celowo nie chcą przesuwać tych granic. No, żeby, mm, starają się, żeby film mimo wszystko był do rozpoznania, że jest deepfake'iem.
Fałszywe niedoskonałości. Słuchajcie, to jest też ewenement, że narzędzie, bo to jest w końcu narzędzie, tak? Narzędzie mm, osiągnęło już tak, taki stopień zaawansowania, że celowo wprowadzają coś, żeby jakąś niedoskonałość, nie? Żeby widz mógł, miał, poczuł, poczuł niepewność w oglądaniu tego. O, to chyba coś tu mi nie wygląda, nie? Hmm? No i właśnie, potencjał w rozrywce, grach, satyrze, kulturze, owszem, owszem. Ale tak jak mówię, obawiam się o to, że no, to tak niestety nie będzie, nie będzie wyglądać. Tutaj jestem na stronie, no, na YouTube, na stronie właśnie tej, tej, tej firmy Deepfakes Web i zobaczcie parę, parę filmików. Hmm. To jest proces przekształcania. Hmm. Tu wyłączę muzykę. Hmm. Plik z oryginałem. No i wychodzi identyczna postać. Identyczna postać. Hmm. Właśnie po pięćdziesięciu tysiącach iteracji i tak dalej, i tak dalej. Natalie Portman to była, no ale wow, dowolna osoba może to być. Słuchajcie, to są, to są rzeczy naprawdę, naprawdę. Yy, wkraczamy w taką erę, że, jak powiedziałem na początku, człowiek inteligentny w tym momencie yy, narodzin tej technologii powinien wyrzucić telewizor i traktować rzeczy organoleptycznie po prostu. Słuchajcie, organoleptycznie. Jeżeli coś możemy dotknąć, zobaczyć, polizać, <laughs> zobaczyć własnymi oczami, powąchać i uwierzyć wtedy, że mamy do czynienia z oryginałem. Ponieważ wszystko za chwilę, już za momencik, jak nie już, może być deep fake'iem. Na razie to wszystko. Cześć!